Nietypowe pojazdy to specjalność firmy, której pojazd stoi za nami. Obok mnie Marek Balicki, firma Balcamp. Marku, tym razem Mercedes Sprinter. No w tej marce to się lubujecie. No i nietypowa zabudowa jak na was, bo dwuosobowa i w ogóle układ wnętrza zupełnie, zupełnie inny.
Tak, dokładnie. Jest to pojazd Mercedes 7,4 metra długości, 180 koni, przystosowany tylko dla dwóch osób, tak klienci sobie zażyczyli. Podróżują tylko w dwójkę, nie chcieli mieć dostępu do szoferki z przestrzeni mieszkalnej, więc na początku tutaj no, jest toaleta, zresztą tak jak zaraz zobaczycie, później cały aneks mieszkalny, czyli kuchnia oraz sypialnia.
No właśnie, te dwie osoby, bo pojazd jest dość duży.
Tak, oczywiście, jest to najdłuższy z Mercedesów, 7,4 metra. No tak, dokładnie, ponieważ tu jest klima dołożona, inne rzeczy, także jest tutaj router na dachu, klimatyzator, solary, trzy solary po 170 W.
2,6 wysokości z tego co pamiętam, tak?
No jest dosyć mocno doposażony tak pod względem tego, żeby funkcjonalnie żyć, mieszkać i nie korzystać z przyłącza lądowego.
Dobrze, co, nie pozostaje nam nic innego jak wejść i pokazać to zupełnie inne wnętrze jak na firmę Balcamp.
Oczywiście, zapraszamy do środka. Jesteśmy we wnętrzu tego pojazdu. Tu po lewej mojej stronie mamy łazienkę, do której zapraszamy.
No łazienka od razu, pomimo tego, że jest tak jakby wewnątrz pojazdu, to ma swoje okno.
Jest. Tak, dokładnie.
<laughs> To jest bardzo, bardzo ciekawe rozwiązanie.
Okienko. <laughs> Okienko ma wentylację, ogrzewanie oczywiście. No bardzo duży brodzik, jak na tego typu pojazdy 70 na 70 cm.
W campervanie no to rzadkość.
No to jest bardzo duży. Oprócz tego, tak jak widać, jest tutaj umywaleczka oraz toaleta Clesana, która ostatnio bardzo często występuje w naszych pojazdach. Bardzo dużo klientów chce tą toaletę, no i sprawdza się.
Pokażemy właśnie, na czym to polega Clesane, bo już oddzielny materiał był na ten temat, ale Clesane to jest toaleta, która po zrobieniu jedynki albo dwójki automatycznie zgrzewa woreczek i one wpadają do tej szuflady tutaj i zliczają się oczywiście i po wypełnieniu tej szuflady to jest sygnał, że trzeba opróżnić szufladę.
No, tak jest.
Ciekawe rozwiązanie. Pamiętasz, ile to tak mniej więcej dla klienta kosztuje?
Mniej więcej, nie chciałbym skłamać, ale około 1300 euro.
Aha.
Ta toaleta kosztuje razem z montażem. Także są to niby jakieś pieniądze, ale znowu nie trzeba środków, nie ma zapachów, nie ma niczego, no bo tutaj no, zgrzane te woreczki są hermetycznie, Jest to bardzo, bardzo praktyczna rzecz.
Dobrze, bardzo dużo, rzeczywiście brodzik bardzo duży. No i jakiś mały turbowencik taki z boku, tak? Nietypowy też, co?
Tak jest. Tak, dokładnie, ale firma MaxFan od jakiegoś czasu już produkuje te wentylatorki, tylko że jest to bardziej dachowy. No tutaj zamontowaliśmy go na ścianie.
Z tego co słyszałem, to klient się upierał.
Tak, dokładnie. No mamy nadzieję, że to będzie funkcjonowało, będzie praktyczne, nie będzie pociekało, no ale to jakby okaże się w praktyce, bo sami niestety nieraz niektóre rzeczy musimy sprawdzić i jakby nie mamy w tym akurat dużego doświadczenia.
Mhm. Mhm.
Pierwszy raz montowaliśmy na ścianie.
Dobrze, myślę, że tak. Taki mój mały, mały wniosek, to bardzo mi się podoba to, że została wypełniona ta część i dzięki temu z tyłu jest dużo większa przestrzeń.
Tak jest, dokładnie.
To jest taki inny układ. Ja jeszcze u Was takiego nie widziałem. To jest kamper klienta, tak? Który już nim jeździ.
Tak, dokładnie, dokładnie. Tutaj jest lodóweczka, tak jak zaraz zobaczymy koło łazienki, jest duża lodówka T4 z zamrażalnikiem. Jest to 120 litrów, także no jest tutaj już dosyć duża pojemność.
A, i tu jest ta szuflada do zero, tak, do przechowywania owoców i warzyw, tak.
Tak, owoców.
To już jak w domu.
Dokładnie. Dokładnie. Obok mała szafka, wiadomo, ubraniowa, taka no z półeczkami plus szufladki. Mówię, całe zestawienie było zrobione pod projekt klienta. No a tutaj mamy już dalej, to jest przestrzeń kuchenna i wiadomo i sypialna.
No właśnie. Przestrzeń kuchenna sąsiaduje oczywiście z lodówką, także to połączenie tutaj i ten układ jest moim zdaniem bardzo fajny. No i dodatkowo jeszcze do tego płyta gazowa, także tak, sol gazu.
Sol gazu, tak jest. Auto też zostało wyposażone w butlę pod pojazdem do tanku zewnętrznego,
Aha. Taką 30-litrową czy tam...
czyli pod całym łóżkiem mamy jakby przestrzeń powiedzmy bagażową, co też daje duże możliwości zabrania różnego rodzaju ładunki.
Tak. To pokażemy, bo ta przestrzeń jest duża.
A
Łóżko jest olbrzymie wręcz, bo można normalnie wzdłuż ma ponad 2 metry, tak, to łóżko.
tak, 2 metry 3 centymetry wzdłuż, no a na szerokość, tak jak widać, no to jest 1,75 m, no to jest bardzo duża tutaj przestrzeń i możliwość do korzystania, nie?
To za chwilę pokażemy. Tak. Mhm.
Tutaj po mojej lewej stronie, tak jak widać, są też kolejne szafki ubraniowe i powiedzmy taki <laughs> mała serwerownia, nie?
Serwerownia mała. <laughs> Tak, tak.
Już powstała. No tutaj jest akurat dużo rzeczy porzucane, bo klient takich indywidualnych swoich do podłączenia posiada i korzysta z tego, także tak jak powiedziałem prędzej, na dachu pojazdu jest zamontowany router, który jest połączony tutaj z tymi urządzeniami, to wszystko sobie funkcjonuje.
Tak, antena routera, tak, tak.
Oprócz tego mówię, tutaj jeszcze jest dodatkowo pochłaniacz zamontowany.
Do kuchenki, bo wiadomo, solgaz jednak też wytwarza trochę ciepła, więc no to wszystko.
Tak. Czyli od razu to wyciąga.
Tak, tutaj po lewej stronie, tak jak widać, zamontowaliśmy specjalną szafkę pod ekspres, przygotowany na wymiar na ekspres do kawy, dlatego też jest wentylacja zrobiona, był wymierzony, był wsadzony, także tutaj jest ekspresik do kawy.
O. I zobaczcie, tu od razu takie praktyczne rozwiązania. Nie wiem, może na początku kilka razy głową tutaj mógł uderzyć właściciel, ale takie naręcznik, nie?
Tak, dokładnie.
Praktyczne zastosowanie, jakieś tam wieszaczki. To już wynikło w trakcie pewnie użytkowania i klient co chwilę coś tam uzupełniał.
Tak, dokładnie, tutaj też jest taka fajna suszarka pod spodem do kieliszków, innych rzeczy, żeby powiesić.
Aha. A, można tutaj po prostu wsunąć i przesunąć, tak.
I tak, dokładnie. Jeszcze jest zamontowana zmywarka.
No, niesamowite, niesamowite. To już powiem, że to już jest
Dokładnie, mała zmywareczka, z której korzystano już, w pełni się sprawdza, nie ma problemu.
luksus.
Pojazd jest zupełnie wystarczalny. Posiada, tutaj jest układ wiktronowski zamontowany, Victrona, przetwornica 3000 Multiplus.
Tak. O, to duża przetwornica, ale to ze względu pewnie na klimatyzator i na zmywarkę.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie. Tutaj praktycznie całe systemy pracują no, niezależnie, tak jak widać, nawet teraz można wszystkiego używać w każdym momencie. Wyłączymy wentylator, żeby nam nie hałasował.
Mhm. Rozmawiałem z właścicielem niedawno i mówił, że on bez podłączenia do słupka normalnie korzysta z klimy.
Tak jest, dokładnie. No, powiem tak, tutaj jest dosyć duża ilość solarów, więc też doładowują te akumulatory w miarę dobrze, powiedzmy, jeżeli spojrzymy, 3 solary.
Jeszcze raz są 3 czy 4, powiedz mi. 3, czyli 510, około 510 W.
Tak, ale tak jak teraz sprawdzimy, to jest w tym momencie 185 W ładowania, tak? No dzisiaj są w miarę dobre warunki.
No i ale jest gorąco, dlatego ta sprawność tych solarów jest troszeczkę mniejsza, nie?
Dokładnie. Ale tak jak widać, cały system pracuje bardzo fajnie.
A mógłbyś troszeczkę powiedzieć o tym Victronie, o tym systemie?
Tak, jest tutaj zamontowany, tak jak już powiedziałem, Multiplus, Cerbox GX do mierzenia wszystkich systemów. Oprócz tego są boczniaki tak zwane zamontowane, które mierzą pobór prądu w każdym momencie. Oprócz tego tutaj wiadomo, tak jak to, czy jest ten 70 założony. Oprócz tego musi być niestety Orion DC-DC do przetwarzania prądu z alternatora.
Mhm.
No i wiadomo MPP 50 do solarów.
Solarów.
<clears throat> Cały system spięty, jako że te wszystkie urządzenia są wiktronowskie, to one współpracują ze sobą bardzo dobrze.
Są podpięte pod dwa akumulatory 200 amperowe, co też...
Mhm. A, 400 amperogodzin jest, tak?
Tak, dokładnie. Dlatego to też daje no, nam duży tutaj zapas energii, no i też no, w miarę to do korzystania tak na powiedzmy bez zasilania. Nie?
No właśnie to jest ciekawe, że oprócz tego, że oczywiście to jest pojazd dwuosobowy, to jeszcze właściciel sobie zrobił taki praktycznie autonomiczny pojazd, niezależny, bo stwierdził, że nie, normalnie nawet jak jest na kempingu, to nie musi się podłączyć w ogóle do prądu, bo tych akumulatorów i tych solarów mu w zupełności wystarczy. Tak to było przez Was zaprojektowane i fajnie stworzone.
Tak jest, dokładnie. Takie było założenie od początku i no na razie się sprawdza. Jedyny minus jaki powstał to, że zapomnieliśmy przeprogramować Victrona, pobierał za dużo amper i wyrzucał korki na polach kempingowych.
No właśnie, bo Victron ma taką funkcję, że może pobierać z zewnątrz, ale może to pobieranie łączyć z tym, co sam wytwarza i z akumulatorami swoimi, tak?
Tak, dokładnie.
Żeby nie wywalały korki, w cudzysłowie, nie wywalały korki na kempingu, a za granicą są zabezpieczenia na przykład 6 amper. No jak zaczął pobierać więcej, to wyrzucało korek na kempingu, a Victron ma taki fajny system, o którym już właśnie wspomnieliśmy. Pokaż, jak to mniej więcej działa.
Na początek tutaj widać, tak jak teraz jest wyłączony w ogóle Multiplus, ale widać przepływ prądów cały czas, jak Cerbox pokazuje, jak teraz ładują solary, idzie do akumulatora. W momencie, kiedy sobie przesuniemy, tutaj wejdziemy w menu i tu mamy wszystko, czysta woda, widać jest 50%, Multiplus jest wyłączony. Wchodzimy sobie w opcję i stan i tutaj jest limit prądu wejściowego, napięcie DC-DC, jakie jest i tutaj nawet jeżeli wejdziemy w limit prądu, to możemy sobie wziąć i teraz dodać lub...
Albo zwiększyć, albo zmniejszyć.
Nie, dokładnie. I teraz to jest limit prądu, który no zostawimy już na 6, żeby nie było.
Tak.
I tak samo tutaj, jeżeli jest przetwornica włączona, to wystarczy na nią kliknąć tylko, a tutaj. I tylko mamy ładowanie, wchodzimy i jest tylko ładowanie, inwerter.
Tak.
Wchodzimy na inwerter i już z automatu inwerter zaczyna pracować.
Mhm. I teraz dzięki temu włączyłeś klimatyzator, tak?
Tak, już tutaj dokładnie. I teraz jeżeli wejdziemy, dokładnie, pracuje już klimatyzator. I teraz jeżeli wejdziemy z powrotem w... O!
Aha, dobrze.
I teraz już z automatu widzimy, jak idą pobory prądu, nie? Obciążenie AC 69 W. Mamy i tak teraz obecnie ładowane 239, klimatyzator obecnie pracuje, czyli jak na razie no nie mamy tutaj najmniejszych problemów w pojeździe, nie?
Aha, czyli no, mamy z dachu dostajemy 235, tak?
Bo widać tu... Tak jest. Obecnie jest włączony klimatyzator jako wentylator i pokazuje tylko zużycie 71 W. Jeżeli podkręcimy go delikatnie, W tą stronę, na większe obroty, to jak zauważymy, już wzrośnie obciążenie do 91 W. Jeżeli jedziemy dalej,
O, poczekaj, zobaczymy tutaj, pokażemy.
dokładnie, wentylator na trzeciej funkcji i teraz wejdziemy na klimatyzator. Już jest wiadomo dużo większy pobór, ale nadal to jest 500, teraz jest obecnie 40 W, 50.
Tak, tak. Czy około 150 W różnicy pomiędzy dostarczonym prądem a zabieranym, pobieranym.
Dokładnie. Pobieranym. Tylko że teraz jeszcze dostarczony cały czas, bo on i tak pokazuje cały prąd pobierany, łącznie z oświetleniem, które mamy włączone w pojeździe, ładowarkę mamy włączone, <clears throat> te wszystkie rzeczy, nie?
Tak, tak.
O, wyświetla zgadza.
Czyli powiem tak, jeżeli byśmy ustawili tak optymalnie klimatyzator,
Jako wentylator nawet, żeby nam tutaj przewietrzył.
no właśnie to tak naprawdę, tak.
O, na drugim biegu, no to spokojnie tutaj prąd zużywany jest mniejszy niż produkowany.
No właśnie, czyli jesteśmy całkowicie niezależni. Tutaj akumulator widać, że żeśmy już trochę ten klimatyzator pracuje. No i przy tej różnicy, bo tam było około 150 W różnicy na tym wyższym biegu dostarczonego a pobieranego, to bardzo mało pobrał jeszcze z akumulatora, nie?
Jeszcze raz kilka.
I Victron, i to też jest ciekawe, że Victron pokazuje, ile wat pozostaje w akumulatorze, nie? Po tym.
Tutaj jeszcze musimy zmodyfikować mało trochę system, bo tak jak widać on się wygasza, ale to znaczy inaczej, bo wygasza się, ponieważ akumulatory są całkiem z tyłu w bagażniku.
Tak, a żeby dłużej, tak? Dłużej. Mhm.
Cały system Victrona jest z tyłu. Musieliśmy zamontować przedłużkę do toucha, w wyniku czego potrzebujemy teraz jakby wzmacniacza sygnału. On wygasa, bo on ma jakby za małą moc sygnału, ale to już mamy, zamówiliśmy w Victronie zestaw, który ma jakby wzmocnić sygnał i bez problemu monitor nie powinien wygasać tak szybko, nie?
Aha. Mhm. Mhm.
Tutaj,
Także autonomiczny kamper. No i co?
tak jak widać tutaj obok jeszcze jest, no akurat jest rezerwa, bo się skończył gaz <laughs> w buty w zbiorniku pod pojazdem.
Tak. W zbiorniku? Tak.
No i tutaj jest grzałka na zimę do szarej wody, bo niestety w naszych pojazdach woda jest, szara woda jest pod pojazdem.
Na zewnątrz, tak.
I mamy zamontowane grzałki oraz izolowane.
Czy to wystarcza? No, znaczy grzałka jest zamontowana nad zlewem wody, tak?
Tak jest, dokładnie.
Nad wyjściem wody.
Tak jest, dokładnie.
Tak.
Oprócz tego jest zaizolowany, no jak do tej pory w zupełności to wystarczało, nigdy nie było problemów. Wiadomo, włącznik pompy wody, no bo tu jakby musimy zawsze włączać osobno, no bo system wiktronowski jeszcze nie ma na obecny moment tak, żebyśmy mogli w panelu włączać wodę. To jest jedyny jego minus, że musimy na osobnych włącznikach robić urządzenia.
Mhm.
No i wiadomo, włącznik główny prądu, nie?
Ale z tego co wiem, to Victron już pracuje albo ma już nowy panel jakiś, tak?
Tak, dokładnie. Pracuję i jest tam w testach, zobaczymy jak się uda, to w najbliższych pojazdach już będziemy chcieli założyć właśnie, gdzie będzie już w dotykowym panelu będzie i włączanie wody i tak jest.
Mhm. Czyli praktycznie wszystko już, tak?
Dobrze, no i jeszcze ten system Victrona jest kompatybilny i z Trumą, tak?
Teraz jeszcze... Tak jest, dokładnie.
I z Dometikiem, także zresztą Dometica to pokazaliśmy, pokazując to połączenie na tym, na wyświetlaczu, tak? To zużycie.
Tak, dokładnie. No mówię, teraz jeszcze pracujemy nad nowym systemem, ale to już niedługo zobaczycie nowy system, który opracowuje, to znaczy podłączamy system EcoFlow, który w innym pojeździe, o którym opowiemy później.
No właśnie, w innym filmiku, bo to również ciekawy pojazd, ciekawy i bardzo ciekawy system.
Dokładnie.
Marku, dużo powiedzieliśmy, co w środku, ta przestrzeń z tyłu jest olbrzymia. Za chwilę ją jeszcze pokażemy z innego miejsca. Także no, fajny projekt. Myślę, że on powinien na stałe zagościć w waszym katalogu.
No obecnie mieliśmy ostatnio wydać też filmik, ale no jakoś zabrakło czasu, bo też wypuściliśmy pojazd na Manie, bardzo podobnej zabudowy, też przestrzeń zamknięta, szoferka jakby bez dostępu do tylnej części pasażerskiej, powiedzmy hotelowej. Ale no jakoś z braku czasu nie wrzuciliśmy filmiku, ale postaramy się w najbliższym okresie go pokazać.
Dobrze, idziemy do tyłu. Marku, w środku bardzo dużo miejsca, dużo przestrzeni, ale z tyłu myślałem, że ten garaż jest troszeczkę mniejszy, a tu się okazuje, że olbrzymi.
Tak jak widać, wchodzą tutaj, są włożone trzy skrzyneczki, które będą na wózku jeździły. Oprócz tego tam jest dział elektryczny, tutaj się znajduje cała przestrzeń ładunkowa. No tej przestrzeni tutaj jest bardzo dużo. Gdyby nie to, że tutaj jest włożony potężny zbiornik wody, niestety.
No właśnie, powiedz ile, bo mnie to zaszokowało.
Tu jest 300 litrów wody, włożony duży zbiornik. No tak klientka se koniecznie zachciała, po prostu powiedziała, że woda to jest podstawa, to ona musi mieć w pojeździe.
Tak, ma zmywarkę, ma duży prysznic, no to musi mieć dużo, dużo wody, ale powiedzmy jeszcze, że to nie jest pojazd do 3,5 ton, tylko na 4,250, tak?
Dokładnie. Tak, jest to 419, powyżej 4 ton rejestrowany, także tutaj no jakby mogliśmy sobie pozwolić też i na poszaleć trochę z wodą i z innymi rzeczami.
Mhm. Marku, dziękuję Tobie bardzo za zaprezentowanie tego pojazdu. Myślę, że tym sposobem znajdziesz wielu swoich klientów, takich, którzy myślą o takim pojeździe, którzy podróżują sami przede wszystkim, bo to jest ważne. Wielokrotnie swoje pojazdy kupujemy na wyrost. Ale po co?
Dokładnie. Większość ludzi, którzy u nas kupują pojazdy nawet na 4 osoby i tak z biegiem czasu jak rozmawiamy, bo mamy kontakt z klientami, to się okazuje, że oni wszyscy i tak w większości podróżują w dwie osoby, maksymalnie w trzy. To jest dlatego większość pojazdów, no wiadomo, dokładanie dachu wszystkiego wiąże się z wagą, z zużyciem paliwa, ze wszystkim, nie? A tutaj najczęściej jednak bywa tak, że te pojazdy są użytkowane przez dwie osoby.
Pytanie, czy ten pojazd można by było zrobić na DMC 3,5 tony?
Jeżeli by był mniejszy zbiornik na przykład?
Tak. Jeżeli byłyby zachowane tutaj powiedzmy standardy, czyli zbiornik 110 litrów, bez zmywarki, to jak najbardziej ten pojazd by się zmieścił w 3,5 tony.
Tak. Dobrze. Jeszcze raz bardzo dziękuję i zapraszamy do firmy Balcamp.
Dziękuję i zapraszamy.